Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i codziennie staram się Państwa zainteresować najciekawszymi ofertami ulubionych sklepów Polaków. Mamy już przedsmak lata i wraz z nim pojawiają się w naszych domach kolory, zapachy i jak najbardziej smaki lata. Gdyby zastanowić się, jakie to są konkretnie zapachy i smaki, to myślę, że zacząć trzeba by nieco wcześniej, od majowych spotkań przy grillu, które po okolicy roznoszą aromat pieczonego mięsa. Ten zapach towarzyszyć nam będzie w zasadzie aż do jesieni. Wzbogacony jednak może być na przykład zapachem kiełbasy pieczonej nad ogniskiem, która to metoda jest moim zdaniem najwspanialszą metodą przygotowywania tej wędliny. Łączy bowiem przyjemność przebywania na świeżym powietrzu, ciepły widok palącego się ognia, zapach i smak aromatycznych potraw i doborowe towarzystwo, bez którego żadne ognisko odbyć się nie może. Kolejne zapachy lata to bez wątpienia zapach przygotowywanej waty cukrowej połączony z morską bałtycką bryzą. To jedyny w swoim rodzaju zapach, który występuje tylko w Polsce i tylko nad Morzem Bałtyckim. A skoro już jesteśmy na nadmorskiej promenadzie, to w powietrzu czuję coś jakby pieczenie gofrów. Przyznam się, że mam ochotę na gofry, takie z bitą śmietaną i kawałkami owoców. I z tą myślą pozostawię ku Państwa analizie najnowszą ofertę Aldi, która w sklepach już od poniedziałku. A teraz życzę udanego dnia i mam nadzieję, że szybko ponownie się spotkamy. Do zobaczenia!